Nie noszą lampasów i szarych strój, nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota.
Po tym zrywie, prawda, fantastycznym zrywie młodych ludzi, głównie przecież, najlepszych takich, prawda, najbardziej odważnych, potem nastąpiła ta straszliwa klęska Warszawy. Ta niewiarygodna ilość zabitych ludzi, to nieszczęście, jakie spotkało miasto, które zostało właściwie zmiecione z powierzchni ziemi. Tam Hitler powiedział, kamień na kamieniu ma nie zostać i oni się starali, żeby tak było.
A oczy ich dumnie utkwione są w dal, piechota, ta szara piechota.
Strasznie to wzruszające jest. Ja nie mogę nawet mówić, tu nie ma słów do tego. Historię tą znam, pamiętam na żywo, jak to przeżywali ludzie tu. Co prawda ja nie jestem warszawiakiem, ale znam bardzo <clears throat> pięknie tą historię całą i to przeżywałem tak samo jak oni tu.
Czym dla Państwa jest pamięć o powstaniu?
No, historią Polski, ważnym elementem tej historii.
Są głosy, że było to niepotrzebne powstanie jakby, tak?
Zgadzam się, ale mimo wszystko trzeba uszanować pamięć tych ludzi. Myślę, że każdy by się zastanowił, będąc w sytuacji po 4 czy 5 latach okupacji, czy nie warto wystąpić, wziąć udział w tym powstaniu.
Moim zdaniem Powstanie Warszawskie świadczy o bohaterstwie i męstwie Polaków.
Bo za naszą Polskę idą w bój.
Ja chcę po prostu myśleć o powstaniu. Tutaj mówimy o powstaniu, śpiewamy piosenki powstańcze, a przedtem legionowe, bo tak jest to połączone, że najpierw jest ta Warszawa świetna, wspaniała, przedwojenna, potem jest okupacja, potem jest to powstanie.
A MP nigdy się nie zacina, wolna Warszawo ma.
Bardzo różni ludzie. Przychodzą ludzie, którzy są wrażliwi po prostu, którzy mają te membrany wrażliwości, prawda? I nie jest im wszystko jedno, w jakim miejscu są, kim są i kim będą. I to są ludzie, którzy po prostu taką obecnością dają pewne świadectwo o tym, że o tym powstaniu pamiętają.
Zginęło dużo ich, bardzo dużo.
A członka w Teatrze Kamienica?
A proszę pana, polubię ten teatr. Z zamiłowania może, o, w ten sposób.
MP nigdy się nie zacina, wolna Warszawo ma.
Raz chodnikiem, raz kanałem biegną moje nóżki małe. Tupu, tupu, chlapu, chlastu, choć ich nie mam 11.
W moim przypadku warszawiaka od wielu pokoleń to jest coś takiego, że, drodzy Państwo, ja mam po prostu na duszy czy na sercu taką ranę, która się nie chce w ogóle zgoić. Ta rana ciągle jest otwarta i nie wiem, co ją może zasklepić. Tak jak cały mój teatr Kamienica poświęcony jest Warszawie dawnej i dzisiejszej. Chcę, żeby wróciła do dawnej świetności. Wydaje mi się, że do tej świetności można wrócić wtedy, kiedy się pamięta o tak hegemonicznej przeszłości, jaką jest Powstanie Warszawskie.
Wy młodzi to <laughs> trudno wam to zrozumieć. A ja to cały czas miałem <coughs> mokre oczy.
Chociaż tylko 16 lat miałem, twój warszawski syn, przepraszam.